Na koniec Światło w ciemności, czyli wystawa prac Małgorzaty Dawidiuk z Przemyśla, konserwatora dzieł sztuki i malarki ikon, tych tradycyjnych i współczesnych. W Domu Sztuki w Rzeszowie można zobaczyć 60 jej prac. Część z nich w niezwykły sposób łączy przeszłość ze współczesnością, bo malarka użyła resztek z dawnych cerkwi. Otwarciu wystawy towarzyszył występ zespołu wokalnego Krajka z Przemyśla.
To jest wynik mojej pracy przy konserwacji zabytków, konserwacji ikon. Pozyskuję resztki w świątyniach i przyznam szczerze, szkoda mi się zrobiło tych resztek i postanowiłam wykorzystać je po raz następny, drugi, prawda? I z myślą, że jeśli duchowość jest prawdziwa, wielka, prawdziwa, to ona przetrwa w szczątkach, w resztkach, może na przykład w wyobraźni artysty i z tego może powstać coś nowego, jakaś druga forma duchowości. Temat na przykład tej wystawy to jest światło w ciemności, motto jakby przewodnie, światło. I ja zrozumiałam, pracując nad tą wystawą, w ogóle pracując z ikoną, z materią ikony, że tylko pokora może mnie uratować. Tak naprawdę światła duchowego nie da się dotknąć nawet. To jest tylko droga, to jest tylko droga i to światło jest ciągle przede mną, ciągle przed nami. To jest ta nadzieja. I właściwie chociaż ta wystawa jest takiej tonacji ciemnej, to tak naprawdę ona niesie nadzieję. I ja mam nadzieję, że wszystkim ona ją przyniesie.